Taka mała. Taka mała. Starajka. Hej!
A ładnie pachniesz, ale jak zwykle, ty zawsze tak.
Ty ładnie pachniesz. Ten pies po prostu wpatruje się we mnie.
Fajny jest koncept tego, że jest w tej sali dosłownie 6 fanów. I to jest taki underground i jak Aircraft kiedyś stanie się taki popularny jak jakiś Jay-Z albo Bad Bunny, to my będziemy się chwalić i tutaj mamy dowód.
Sześciu fanów mamy póki co.
Powiedziałabym protoplasty, fani protoplasty.
Protoplast pionierzy. The lights are crazy. The bitches are spinning. Pokażę wam, jak tańczą brytole.
Dobra!
Iga, zjadłabyś takiego habibika, baba? Jak długiego?
Temat powiedzieć. 50 centymetrów.
<laughs>
Byłaś kiedyś w Pizzy C? Bardzo dobra.
Pizza si.
I tam jest tak, że do godziny 15 masz zestaw lunchowy i zawsze płacisz 30 zł za jakąś pizzę, plus dostajesz herbatę za darmo albo inny wybrany napój. A im zrobiłam reklamę. Pizza C. Jestem waszym sponsorem.
Znasz ich ofertę na pamięć.
Oczywiście, bo tam jem co tydzień.
Pizza si.
Tak dobrze wygląda ten budynek, nie?
Dlatego nagrywam.
<laughs>
Iga, co tam patrzysz?
Buta? Patrz, jaki ładny. Autentycznie bym go założyła.
Bucika takiego?
Ty dobry.
No, całkiem ponętny.
Całkiem, całkiem ładny, no.
Taki lakierzysty.
Po prostu popatrz, ile tu jest rzeczy. Wiesz, jak ja po prostu I desired takiej torebki, jak miałam lat 12?
No i co? I teraz możesz je mieć, bo cię na nie stać.
No nie, bo już mi się estetyka zmieniła.
Więc spełniaj swoje marzenia. Spełniaj marzenia swojej małej Igi.
Nie.
Jakby ja na twoim miejscu na przykład kupiłabym sobie takie cekinowe pantofle.
Hej, ale one nie wyglądają źle. Jakby je dobrze wystylizować?
Wracam. O dziwo moje gardło jeszcze żyje. Jeszcze wczoraj myślałam, że mam anginę. A teraz proszę. Koleżanka śpiewała na koncercie. Idę na przystanek. Ktoś się zatrzymał i jedzie w moją stronę, co jest całkiem straszne, ale ja się nie boję. Będę biegła. Biegnę. Jezus Maria. Fucking bycie kobietą we Wrocławiu. Ach. Nie polecam. Nie polecam. To jest kurwa straszne. Jedzie za mną. Jedzie za mną. Ale już dobrze. Jesteśmy w dobrym miejscu. Piękny Wrocław. Biegną po szynach niebieskie tramwaje przez wrocławskich ulic 100. No, że już jesteśmy bezpieczni. Całuję was wszystkich. Śpijcie dobrze. Nie biegajcie samemu wieczorem po Wrocławiu. I wychodźcie więcej ze znajomymi. Tego wam życzę. Nie dajcie się wciągnąć w wir studiów. Miejcie jeszcze życie społeczne. Nawet jeśli to ma być na jeden dzień w tygodniu. Wszystkiego dobrego. Całuję.